Rzeczy, które lubię w E trzydzieści sześć. Wyjątkowo trwałe i dość mocne silniki M pięćdziesiąt dwa. B M W E trzydzieści sześć prowadzi się bardzo dobrze, układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, auto jest przewidywalne i po prostu łatwe w prowadzeniu. Dzięki dużemu kątowi skrętu auto naprawdę bardzo dobrze manewruje, nawet w ciasnych miejscach.
Zajebał nam miejsce już ktoś.
O nie! Oto te.
Skurwysyn.
Kierownice w E trzydzieści sześć są dość fajne. Nawet taka zwykła, czteroramienna jest sportowa, bo można ją trzymać jak w Formule jeden. Kierownice trójramienne fajnie leżą w dłoni i dodają sportowego charakteru. Tak jak kierownice czteroramienne. Rzeczy, których nie lubię w E trzydzieści sześć. W E trzydzieści sześć głównie nie lubię biedy. Ale skóry przynajmniej czerwone są. Brak tempomatu, brak sterowania radiem w kierownicy. Elektryczne szyby to wcale nie oczywistość, tutaj są tylko z przodu. Działająca klimatyzacja w E trzydzieści sześć to rzadkość. A elektryczne szyby, zresztą wszystkie szyby w tych samochodach, tylko czekają, żeby wyskoczyć z drzwi. Jakość wykonania wnętrza również nie jest zachwycająca. Praktycznie w każdym E trzydzieści sześć, które widziałem, te ramki odpadły. Kolejnym popularnym problemem są schowki. Te schowki uwielbiają skakać na podbojach, hałasować, skrzypieć i ogólnie sprawiać problemy. Nagłośnienie w B M W E trzydzieści sześć niestety nie należy do najlepszych. Jak widzicie, tam jest zlokalizowany jeden głośnik, tu za maskownicą. W drzwiach znajduje się drugi. I jeszcze z tyłu samochodu, w sedanie w półce lub w kombi w dachu, znajduje się trzeci głośnik, czyli w sumie po sześć głośników na całe auto. Niestety głośniki te wszystkie są dość małe i zwyczajnie nie brzmią najlepiej.
Strategicznych, aby odstraszały też w jakiś sposób, yy, jaki, nie wiem, choćby Putina czy, czy Chiny.
Według mnie sztywność nadwozia w tych samochodach nie jest wystarczająca. Aby ją poprawić, trzeba zastosować rozpórki kielichów z przodu i z tyłu oraz X-brace pod silnikiem. Rozpórki do tego samochodu są łatwo dostępne i w dobrych cenach. Jednakże po zamontowaniu ich serwisowanie samochodu może być utrudnione.